Au, au, augustowskie noce, noce parne, gorące. Słuchajcie, jeśli ostatni lód, to gdzie, jak nie na polskim biegunie zimna, czyli na Suwalszczyźnie. Jesteśmy akurat nad Wigrami. O jeziorze tym śpiewała w swej piosence pani Maria Koterbska. Śpiewała o muszelce znalezionej. A ja próbuję tutaj znaleźć sieję i mam nadzieję, że mi się uda. Lód ma jeszcze ze 40 centymetrów, chociaż jest plus 2 stopnie. Próbujemy, wędkujemy. Ostatni lód na Suwalszczyźnie.
Jest. Ale zapisy tylko takie, wiesz, nie ma ryby dużej. Ale cokolwiek jest. Sieje jak zatniesz, to idzie, to kręci po całym dookoła. Jak ktoś blisko, to i wędki potrafi inne zabrać. I czasami pod lodem widać, jak gdzieś tam zachodzi, zachodzi, dopiero wyciągasz. Dlatego dobrze jest piką wykoć dziurę, żeby łagodne były krawędzie i wtedy jest szansa, że nie urwie żyłki, bo jak na mormyszkę się łowi cięższe żyłki, to krawędź po świdrze potrafi trochę przyciąć i można dobrą rybę stracić.
Na Gaładusi ona występuje, tylko tam jest 600 hektarów, to gdzie ją tam znaleźć, nie?
No 3 lata temu kolega w jeden dzień 3 złowił, nie?
Na Krzywym złowił kolega też taką kilogramową. Złowiłem wtedy dwie sieje, tak spuściłem. Jedna, tak wszystkim poszła, to zebrała wszystkim żyłki, nie?
O wędka, no. Bo ona tak chodzi. Sieje to tak naokoło chodzi, kurde.
Wyciągnąłem ją, ale to od jazdy to ona jak odjeżdża, to jest 30 metrów żyłki, nie ma na kołowrotku. Wyciągnąłem jedną, tylko tam z tymi żyłkami się rozplątałem, spuściłem, tylko oderwałem od dna druga, nie? I koniec. I więcej nikt nie złowił.
Ucieka, ucieka, ucieka. To, co ona wyprawia, to jest rewelacja.
Tutaj w ubiegłym roku lód roztopił się dosłownie tuż przed 1 maja. Mieliśmy bardzo srogą zimę.
W lewym ręku trzymam moją wysłużoną leningradzką trzynastkę, zrobioną z tytanu, waży tyle co piórko, ale na tą ekskursję, i to bardzo adekwatne słowo ostatnio lodową ekskursję, Adaś zaopatrzył nas w świder marki Tonar, robiony gdzieś na południowej Syberii, bo pod Nowosybirskiem, nie pamiętam nazwy miasta, gdzie on jest produkowany, to jest 1/18. 1/18 w moim prawym ręku. Ja zawsze byłem zwolennikiem pierzchni, jeśli chodzi o wykuwanie dużych otworów. Na pewno nie jest to świdrasek do ganiania za okoniami, ale kiedy łowimy duże ryby, takie jak sieje, czy tęczaki, czy karpie nawet spod lodu, bo i te biorą, to taka osiemnasteczka, którą trzeba troszeczkę się pracowicie nakręcić, nawiercić, jest jak najbardziej zasadna. Tonar ma dwa komplety ostrzy, jedno od zewnętrznej takie ostrza krusząco łamiące, a od wewnątrz tnące. No wiadomo, idzie wolniej, powoli, w tej chwili mamy ze 40 cm lodu, ale otwory, przeręble robi zacne. No i jak najbardziej sensowny sprzęt do łowienia siei, do łowienia dużych ryb. Więc przekonałem się, trzynacha na okonie, a osiemnastka na wielkie łowy. Sezon podlodowy kończy się. Wiosna nadchodzi wielkimi krokami. Przed końcem naszych łowów warto choć odrobinę zadbać o sprzęt, który służył nam do robienia przerębli. Pierzchnia nie wymaga żadnych zabiegów konserwatorskich, ale świdry, a konkretnie ich noże, warto przesmarować wazeliną techniczną. O ile oczywiście ostrza są ostre i nie wymagają zdjęcia i oddania do ostrzenia, zabezpieczyć, bo świder z otwartymi ostrzami bywa groźny nie tylko na lodzie, również w realiach domowych. Niech sobie spokojnie czeka do pierwszego lodu następnego sezonu. Kiedy on przyjdzie, nie wiadomo.
Słuchajcie, wy na tej trasie tam chcecie ten?
Jak tu jest ślisko.
Ja tylko jedyne.
Ja jestem samolot.
Dobra, wepchnij mnie, bo ja nie mogę się ruszyć.
ZW mają jakieś podpisane, wiesz, kontrakty i... No jeżeli ja w lipcu robiłem kurs na Hańczy i przez 2 tygodnie było tak, że 2 razy dziennie sieci stawiane były.
Efekt jest, nie?
Nie wytrzymała ciśnienia.
Słuchajcie, myślałem, że mam sieję, ale to niestety przyłów pod postacią szczupaka. O! Andrzej to nie sieja! Szczupły! Mówiłem, nie robi karuzeli, ale się ucieszyłem. Wypinamy i odpuszczamy. Dziewczyna pełna ikry.
Ale ryba jest, nie? Jakaś.
<laughs> Otwieraj pyziak, otwieraj pyziak.
Dobrze, dobrze i cokolwiek.
Słuchaj, zobaczyłem, że jasne, ja nie robił karuzeli, wiesz. Zobaczyłem, myślałem, że sieiczka, no ale nie. I zna, wiesz, po poderwaniu tak pół metra, metr nad dnem dziabnął. A raczej dziabnęła. Andrzej, a pamiętasz na śniardwach, jak je czasami potrafiły walnąć szczupaki w toni? Te, co za sielawą chodziły, jak się sieje łowiło? Wracaj i się wycieraj.
Kurwa, miał takiego farta, łowił te szczupaki, ja nic.
<laughs>
Całkiem, całkiem. Jak na te warunki, nie? No tu jest ile? 14, o zobacz, tutaj chodzą. O, tu są dobre ryby, widzisz? O te największe, jak widzisz. Zobacz na ten tam znika tutaj akurat. No, już poznikały. No, już poznikały. Kiedyś jak <clears throat> się jeździło na te porządne jeziora, to i tutaj, to wszędzie wtedy to było lat temu co 20, 30. To się miała swoje wybrane te kanały, nie? To wszystko w toni. Ale jak ona na stynce żerowała, no to była inne zachowania. I to też na głębokiej wodzie nie było tak, że wszędzie to wszystko jest, nie? To było tak, że były miejsca, a w tych miejscach jeszcze kanały takie, które ona się tam przemieszczała.
I kto dobrze sobie tam dziurę wybił, to łowił. Obok nic nie było. No i potem kolejny dzień czy tego, to walka była o dziurę, nie? Zaznaczanie dziury, przestawianie znaczników, żeby kogoś tam zrobić, nie? Bo praktycznie cały czas jak jedna dziura była dobra, to ona wiele, wiele czasu była dobra ta dziura, nie? A teraz inaczej jest, bo ona żeruje przy dnie i podchodzi właśnie, mówię, pod górki i pod blaty. I teraz ją znaleźć, już nie ma takich zasad jak kiedyś. Się przypadkowo złowi, ale faktycznie jak dziura dobra, to z jednej dwie, trzy złowisz, a obok nic. Także jakieś zasady też swoje ma, ale ciężko rozgryźć. Mało już jej jest po prostu. Ciężko rozgryźć tą sieję. O, a tu nie sieje, tylko okoń. Niestety. Nie tęgi. Ale coś jest. Jedno chyba z ważniejszych tutaj elementów i zasad, jak się wybiera na sieję, to ma być biała żyłka. Dlaczego? Ponoć, i chyba tak jest, bo to sprawdzono, białego żadna ryba nie widzi. A każda szarość, niebieskie, to wszystko są rozpoznawalne przez ryby i ryba jest ostrożniejsza wtedy. Białej nie widzi, łatwiej złowić. Sprawdzone, przetestowane przez dziesiątki lat.
Do rozwiązania tego natchnął mnie mój znajomy, właściciel wędkarskiego sklepu. W sklepie tym wszystkie żyłki podlodowe czy przyponowe, te konfekcjonowane na niedużych szpulkach, są pakowane akurat nie w taką dużą, bo w bardziej zgrabne torebeczki strunowe, co w dużej mierze chroni żyłkę przed procesem starzenia się, utleniania się. Ja na sezon wiosenno-letnio-jesienny szpulki swoich kołowrotków podlodowych, gdzie mam nawiniętą żyłkę do łowienia w przeręblu, również chowam w torebkę strunówkę i tym sposobem żyłka będzie dobrej jakości i w przyszłym sezonie.
O, wiesz, dopiero go wiesz.
Ogniem rawiaj.
Trzeba pamiętać, że na pierwsze lody nigdy nie wyruszamy sami. Zawsze trzeba mieć kolegę co najmniej jednego. Im większa grupa, tym lepiej. Zawsze trzeba mieć jakieś zabezpieczenie, czy jakąś linę z 10 metrów co najmniej. No i dobre są inne sprzęty, takie jak śrubokręt, który można się zahaczyć za lód, jak ktoś już wpadnie. Czy są dostępne w sklepach takie specjalne kołeczki.
Czasami jest tak, że lodu jest 30 cm, ale po brzegu się idzie. Po brzegach są najniebezpieczniejsze miejsca na jeziorach. Na przykład bobry potrafią tak wychuchać lód, że nie ma w ogóle. I dziura jest taka wystarczająca, żeby wpaść. No i bez tego, bez zaparcia wyjść naprawdę ciężko jest. Niby to blisko brzegu, ale rzadko kiedy jest to taka głębokość, tam gdzie bobry, żeby było płycej niż człowiek. A zresztą można się utopić nawet tam, jak będzie potąd wody. Gwizdałka te dla pomocy. Ktoś dobrze pomyślał. Przypadek taki niedaleko miałem. Tu za górami takimi jest kolejne jezioro. Z autopsji znam. Człowiek na pewniaka szedł. No niestety. Zawsze na lodzie trzeba zachować szczególną ostrożność. Nie mówię o wielkich jeziorach, gdzie tam są szczeliny duże, bo tam rozstępy takie po 2 metry, metr. Lód chodzi, on się rozchodzi, schodzi. Szczeliny widać szczególnie wtedy, kiedy lód wychodzi na siebie i wtedy tworzy się góra. Pół metra, metr, półtorej, różnie. Ale bywają miejsca, że w drugim miejscu się rozchodzi ten lód. Trochę śniegiem przysypię tego i też lodu jest dużo. Moment szczeliny i się kąpiemy. Kto się nie kąpał, nie wpadł pod lód, to nie wie.
Kilkanaście dobrych lat temu, kiedy byłem zafascynowany łowieniem w morzu śledzi, nabyłem takie oto fosforyzujące koraliki, koraliki z gumy. Leżały bidulki i leżały, a w tym roku nareszcie założyłem je na kotwiczki podlodowych błystek. Koraliki dają się świetnie nakładać, bo są plastyczne. Można je przesunąć przez oczko kotwiczki, nie niszczą się. No i otwór nie jest kuty pierzchnią, tylko odwiercony świdrem, wielkim świdrem, ale jest. Kilówka, niecała kilówka, metr nad dnem. Królowa lodu i królowa suwalskich i augustowskich jezior, sieja. Troszkę inna niż ta z Darginu, Kisajna czy Śniardw. Nie bijąca w toni, nie chodząca za stynką, biorąca z nad dna. Ale ta skusiła się na błystkę, na której kotwiczce były dwa koraliki, koraliki fosforyzujące.
Olbrzym to nie jest, ale cieszy mnie. Strasznie. Nie wytańczyła się też zbytnio, bo jednak na żyłce 20 to szybko się jedzie do góry, ryba dostaje różnicy ciśnienia. Nie ma takiej walki, nie ma tej typowej siejowej karuzeli. Głąbiel. Kiedyś sieje zaliczano do ryb łososiowatych, teraz to jest ryba klasyfikowana jako siejowata razem z sielawą. O, zatańczyła. Zatańczyła. Srebrna, piękna, tylko mogła być chociaż pół raza większa. Sieje rosną nawet do 5 kg. Rosną bardzo szybko. Ta ryba ma 3 lata. Ważne, żeby w naszych warunkach te stado siei się odbudowało, żeby mogli na Suwalszczyznę, na augustowskie jeziora przyjeżdżać wędkarze. To jest chyba najbardziej atrakcyjna nasza rodzima ryba do połowów na lodzie. Sieja! Moja królowa lodu, moja królowa zimy. Nie wiem, czy pamiętacie tę błystkę. Dla mnie jest to błystka kultowa. Po raz pierwszy zobaczyłem ją w wędkarstwie jeziorowym pana Tadeusza Andrzejczyka. Książkę tę przeczytałem od dechy do dechy kilkunastokrotnie, poczynając od 1972 roku. Śmiem twierdzić, że jest to wędkarska Biblia mojego pokolenia. Błystka ta jest to błystką podlodowa błysteczka o nazwie Isak firmy Abu. Co mnie zawsze w tej błystce dziwiło, była to błystka i jest to błystka z luźno wiszącą kotwiczką. W tej chwili kotwiczki na niej nie ma, na tak zwanej ósemce. Przyznam się szczerze, że byłem zawsze sceptycznie nastawiony do tego typu szwedzkiego wynalazku, bo w tamtych czasach łowiłem na błysteczki z wtopionymi hakami na stałe. Kiedy przekonałem się, że błystka z luźno wiszącą kotwiczką o wiele lepiej zacina ryby, nie ma tylu spięć, zacząłem ten manewr stosować, ale zawsze był kłopot z tymi łączniczkami pod postacią ósemek. Zacząłem używać Agrafek, dość cienkich agrafek spinningowych. W cięższych, mocniejszych błystkach na duże i waleczne ryby stosuję łącznik składający się z kółka, z klasycznego kółka łącznikowego i takiej oto agrafki do szybkiego montażu przynęty. Jest to świetny zastępnik klasycznej szwedzkiej ósemki z Isaka. Rewelacyjnie działa, nie ma zbytnio tendencji do przerzucania się. Jest to naprawdę patent godny polecenia. Do moich tegorocznych podlodowych nowych doświadczeń należy również to, że zacząłem łowić na gumki, konkretnie na gumki dropshotowe. Łowiłem okonie, ale bardzo chciałem na te większe, ponad 8-centymetrowe gumy do dropshota złowić sieje. Próbowałem. Moja innowacja polega na tym, że przy pomocy otóż takiego cudownego proszku, który kiedyś sprezentował mi mój kolega, pokryłem główkę, a proszek ten to jest nic innego jak proszek fosforyzujący. Zrobiłem to w tenże sposób, że posłużyłem się białym lakierem do paznokci, który nieco zmiksowałem z tym fosforyzującym proszkiem. No i mniej lub bardziej udanie pomalowałem zwykłe główki jigowe, na które nawlekłem dropshotową gumkę. Oczywiście mieszankę cudownego proszku z lakierem do paznokci możemy również zastosować do głębinowych, dużych i ciężkich mormyszek przeznaczonych do łowienia okoni i siei. Geografowie zaliczają Pojezierze Suwalskie do tak zwanego Pojezierza Litewskiego. Jest ono inne niż Pojezierze Warmińsko-Mazurskie. Na suwalskich pagórkach mało jest lasów. Są one takie, można powiedzieć, stepowe, czy lasostepowe. Te laski nie są obfite, to nie jest tak jak Puszcza Augustowska, która na przykład okala Wigry. Na Pojezierzu Suwalskim mamy najgłębsze jezioro w Polsce, czyli Hańczę, której głębokość wynosi 108 metrów.
Łowiąc na ostatnim stosunkowo cienkim lodzie, unikam lodu sinego, staram się wybierać te płaty lodu mlecznego, który jest dodatkowo pokryty zmarzniętą warstwą podtopionego śniegu. Czuję się na nim troszkę bezpieczniej niż na tym sinoszklanym, momentami zielonym. Na zielony lód wchodzić już nie wolno, bo zielony lód jest najczęściej gąbką, w którym już rozwiniają się glony na skutek operacji słonecznej. Wczoraj na przykład w południe było plus 12 stopni ciepła, w tej chwili jest około 4 stopni na plusie, ale nie ma słońca. Bardziej jest taka jeszcze zimowa atmosfera, ale ptaki śpiewają, wiosna nadchodzi. A jesteśmy na polskiej Syberii, bo gdzie szukać ostatniego lodu niż na naszym rodzimym biegunie zimna.